No, cześć widzowie. No właśnie, przepraszam, że ja tak długo nie nagrywałam, bo no nie miałam zbyt tak czasu, no. Po prostu nie miałam czasu. To, prze-, to wszystko przez te pewnie te prace i tak w ogóle. No ale, no ale po prostu chciałam już, w końcu mogę już nagrywać, już mogę mieć troszkę czasu, ale chciałam w końcu coś nagrać. No słuchajcie, zmieni-, słuchajcie, zmieniłam skina. Po prostu mi się ten, tamta postać znudziła. Zmieniłam postać na Steve. Jeżeli znasz go, to możesz jeszcze zasubskrybować mnie. I bardzo bym chciała, żebyście mnie zasubskrybowali i dała lajka. No. Więc zaczynajmy. Dałam taki, yy, słuchajcie widzowie. A jak właśnie yy, dałam taki świat, yy, dałam, pozmieni-, zedytowałam właśnie ten, yy, taki zmieniłam właśnie ten, na pokojony, czyli pokojony to znaczy, że nie ma żadnych mobów, ja zaraz ci pokażę jak to, ja zaraz ci pokażę jak się, jak to zrobiłam. No, jak to zrobiłam, po prostu klikasz na przykład edytuj i ten, o, i zobacz, tutaj można zmieniać nawet poziomy, są nawet łatwe, normalne, normalne to znaczy, że no, że dużo może być troszkę więcej mobów, a trudny to znaczy może być bardzo dużo mobów i można mieć z tego straszne kłopoty. A łatwy to znaczy, że może być malutko, mało mobów, tak bardzo malutko i ten, i potworów i ten. A pokojony to znaczy, że to znaczy, że nie ma żadnych mobów, zero jest mobów i można ten, i można sobie sp-, ten. Jest wtedy można ten. I wtedy się ma bezpieczeństwo, jest się bezpiecznym, wtedy można wtedy ten. Dobra, także dołączamy tutaj. I zaraz zobaczymy, jestem, jestem w jakimś takim jaskini. Ten. Sorry, że tak długo nie nagrywałam, już mówiłam, że nie miałam tak czasu. O, dobra, zaczynajmy. Także zaczynajmy grę, już wam nie przedłużam, więc zaczynajmy. O, dobra. Co to jest za skrzynka? Oh my gosh, co to jest? Skąd mamy tu kości? A to co to jest? Śmiejące jagody. Dobra, weźmy, spróbujmy to. Nie, a można to jeść? No, zamknij to skrzynkę. Jednak nic nie dało, ale można zjeść. Dobra. Skór, dobra, weźmy sobie ten blok. O, węgiel mamy. Tu kolejny węgiel. A to co to jest? A tutaj jest na ten, żeby na przykład to życie pewnie. Ten. Wow, patrzcie ile mamy tego. Weźmy sobie kilka. A tutaj? O ja nie mogę, co to jest za diamentowe coś? Weźmy to sobie. Dobra, schodzimy na dół. Więc, a to co my mamy tutaj? Ciekawego.
Dobra, pójdziemy sobie stąd gdzieś. Co to jest? Co to ja tam słyszę? Czekaj, może spróbuję tam się dostać. Co to za krzyk jakiś? Taki dźwięk. Może niektórych nawet graczy przestraszyć ten dźwięk. Co to jest? Burzę to stąd. O, mamy tu jakiś ten. O ty, co mnie straszysz? Weź to zburz natychmiast. Dobra, zniknęło. Oh my gosh, dobra. Wczoraj się tam dostałam. Au. Wczoraj się tam dostałam i tak dalej. O, lawę mamy. Tutaj mamy. Dobra. Dobra, dobra. Ciekawe jak wyjść z tego czy coś. Troszkę ciężko znaleźć tu wyjście. Na przykład na pole czy coś. Co to znowu? No, co ty za dźwięki? Wydajesz jakieś straszne dźwięki, okropne. Chodźmy tutaj stąd natychmiast ten. Słyszę cię. Słyszę przecież to. O, skrzynkę mamy. Przestań tak krzyczeć jak nic. Straszyć się graczów czy coś. Czy was to wystraszyło, czy nie? Dobra. Ty, mamy kolejne, ale mamy już tutaj. Dobra, idziemy. Jak mam z tego wyjść w ogóle teraz? Tylko nie wiem, czy znajdę to wyjście. O, to to ciężko zdobnąć. A ja mam nadzieję, że nie wpadnę. Dobra. O, tak woda chyba może gdzieś prowadzić. Dobra. Zróbmy tak postać, żeby było widać. Tylko żebyś nie utopiła czasem. E, nigdzie nie prowadzi. Halo. No i co tutaj? Au, spadłam. Ciemno tu dość jest.
Chciałem bardzo już stąd wyjść tam na pole. Ale nie wiem, czy znajdę tu wyjście. Jak nie, to chyba wejdę do lawy i się normalnie spalę, albo nie wiem co. <laughs> Bo jak nigdzie nie znajdę wyjścia, to już chyba... Jezu, no znowu to! Nic sobie nie mogę powiedzieć spokojnie, tylko te krzyki okropne. Okropne potworowe jakieś. Czekajcie, idę tu zburzyć, zanim coś opowiem. Przestańcie wy tak krzyczeć, bo normalnie to chyba... No słuchajcie, wybrałam sobie takie miejsce po prostu i tak dalej. I ten... Ym, po prostu tak się wybrałam zobaczyć i to jest dość fajnie, ale no. Jakby dała poziom normalny, to na pewno by było chyba moby. Na pewno byłoby tyle potworów, że normalnie chyba, chyba by ten. O. To wiem, co to może być. To jest chyba takie ten, który się rzuca i pewnie... Nie no, dość. Daj mi coś powiedzieć, ty. Dobra. Y... Dobra, sprawdzę, co to jest w ogóle. O, uwaga, rzucę. Ej, jak co? No ładne. Tu się tym rzuca i pewnie tym. A ta woda to gdzie prowadzi? Da, dobra, idź, chodźmy wodą. Dobra, dobra, tylko żeby nie wpaść w lawę czasem, bo na pewno tu jest lawa, widać. Tak jak widzicie. No stój. Ja nie chcę. Ten. Eee, uwaga. Dobra. Może tak się dostanę, co? Dobra, dobra, może się dostanę. Jakby chcę znaleźć to wyjście na przykład bez, bez, bez spalenia lawy. Albo coś. Chcę wyjść stąd już. Ale tutaj znajdę wyjście? Już musi być. A tu coś jest? No nie, nie będę spadać tam. Idę stąd gdzie indziej. Eh. Oh my gosh. Au. Przepraszam.
Co mam tu robić w ogóle? Mam się... Ten... Mam takie lepsze rzeczy. A to co mogę z tym robić? To może do czegoś innego, to może, może jest do tego. Jakbym miała diamentowy kilof, to chyba by wszystko tu wykopała. Ech. Ale niestety nie mam. Fajnie by było, chyba byłoby chyba... Chyba elegancko. Elegancko. A Boże, Boże, nie mogę znaleźć wyjścia. Nie no. Mm. Nie no, idę się spalić. Dlaczego? Ponieważ nie znajdę w ogóle wyjścia. Nie pogubiłam z wyjściem i niestety muszę zginąć, ale niestety nie wiem, co mam z tym w ogóle robić, ale ten... Ale niestety się muszę spalić, naprawdę przepraszam bardzo, ale może... O, ale może zdobnę jakieś tam na polu, jak będę, może jakieś ciekawostki czy coś. No. Także niestety. Przepraszam widzowie. <laughs> Przepraszam, muszę się... Nie no, muszę to zrobić, przepraszam. No i ładnie. Każ nawet łączy, próbowałam pływać w lawie. No chyba tak nie próbowałam pływać w lawie, tylko niestety się musiałam spalić. Sorry widzowie, że tak zrobiłam, ale musiałam. Każdemu się może tak zdarzyć, nawet wpaść w lawę. Jak ktoś na przykład kopie, chce się na przykład dostać do jaskini, na przykład po diamenty, jak ktoś ma lepszy kilof, chce się dostać po diamenty i czasem może się zdarzyć, że jak się na przykład kopie, to można nawet wpaść w lawę i... i niestety się spalić jak nic. Na pewno to niektórych może się zdenerwować, a niektórym nie. Niektórzy są takie gracze. Są takie gracze, przecież dużo jest takich graczów na świecie. Dobra, więc... No, no. O, kotek. Chodź tu, kotku. A jaki szybki jesteś. Chodź tu. Mogę cię dogonić? Co ty? Kim ty jesteś? To jest kot? A zeskoczy coś z niego, jeśli go zniszczę? No chodź tutaj. No chodź, ja złapię cię. O. Nie, jednak nic. O, owca jest. Dobra, dajemy owcę. Jedzenie mi daj czy coś. Mam, mam, mam poziom, mam poziom pokojony, także, także w nocy nie będą mnie potwory atakować. Jakbym miała poziom normalny albo jakiś tam, kol-, jaki tamkolwiek, to, to mogą się moby pojawiać w nocy i że muszę szybko spać.
A jeżeli ty tak nie chcesz, to ty możesz chociaż dać suba i lajka i napisać o tym w komentarzu. Jeżeli nie chcesz, żeby, jeżeli, a jeżeli ty też nie lubisz, jak się moby pojawiają w nocy, to, to napisz w komentarzu albo i zostaw lajka i subskrypcję i tam wszystko, co tam chcesz. Jest, mam ten pokojony, także <laughs> mogę nawet spacerować w nocy, ale troszkę czasami nie mogę nic widzieć, ale może będzie fajnie. Mogę sobie nawet popatrzeć, jak słońce sobie zachodzi. Pokojony to znaczy, że nie ma żadnych mobów i tak i ten, i tych potworów i tak dalej. No i tak dalej. Nie ma tych żadnych szkieletów i tak, i tam ten potworów takich tamkolwiek. Jakby dała poziom normalny, to wtedy ten. Yy, no wtedy ten. No wiesz. W to wtedy by się potwory pojawiają, pojawiały oczywiście. O, świnka, chodź tu, świnko. Już słońce zeszło. Widać. Widać księżyc. Bo tak naprawdę w normalnym poziomie by naprawdę by potwory yy, by się pojawiły w nocy. Tak jak teraz widać jest noc. No naprawdę, właśnie dałam taki... E, nic, to nie ma nic. Bo naprawdę jak dałam ten poziom pokojony i, i nie mam żadnych mobów i jestem bezpieczna taka, no. Jestem bezpieczna, taka już się... Tutaj mogę już spokojnie grać. Nawet w nocy mogę spacerować i nic takiego się nie dzieje. O, chodźmy na przykład sobie tam, troszkę ciemno jest, ale widać. Jeżeli ci się podoba ten odcinek, to, to daj, to daj lajka. Ja oraz też subskrypcję. O, tutaj właśnie pozdobywałam drewna. Chodź, może jakieś drewno zdobniemy, chodźmy. Albo chodź, może jakieś drzewo rozwalimy, idziemy. Okej. Tutaj mamy, o.
No widać, że rosły. Zasadźmy sobie drzewo. O, zasadźmy sobie drzewo. Poczekaj, tylko muszę znaleźć miejsce do zasadzenia drzewa. Tutaj zasadzone, ale nikt coś nie chce rosnąć. Okej. To rozwalę. Tutaj zasadzę. O, to jakaś jaskinia kolejna. Zasadzam sobie drzewa. O, co to? Wow. Tutaj zasadźmy i tutaj też. No, wszystkie mam już sadzonki zasadzone. A panda, co ty robisz tutaj? A, jednak nic. <laughs> Dobra, na razie tak nic z niego nie wyskakuje, jeśli go zabijam czy coś, ale... A czekaj, czekaj, może chodźmy odwiedzić tą jaskinię, bo mam... O dobra, tutaj też mam jaskinię. Chodźmy odwiedzić jakąś jaskinię, ponieważ... Ponieważ mam poziom pokojony, także mogę już odwiedzać jakieś jaskini. Ja bym miała normalny, to wtedy chyba by nie mogła. O Jezu, jaki dźwięk słyszę. Bo mam słuchawki. Nie mogę wszystko słyszeć. Dobra. Schodzimy tutaj na dół. No mam bezpieczność. Dobra. O nie, toperz ja leci tutaj. A tutaj na górę musimy, możemy pójść, zobaczyć. O, coś tutaj jest. To światło było, zgasiłam światło, halo. Mogę to zjeść, patrz. Teraz trochę nic nie widzę w tej ciemności, w tej jaskini. Nic tu nie ma ciekawego. No dobra, nie no, wychodzimy z tego, bo nic tutaj nie ma ciekawego. Nic tu nie ma. Musimy jakoś z tego teraz wyjść. Znaczy, czy muszę? No kurczę już. To, a, to chyba tędy musiałam. To chyba tędy prowadzi. To chyba tędy. O, jesteśmy już na polu. No jesteśmy już.
Dobra. A, to dotrzełem do mojego domu. Niech noc sobie chodzi. O, coś tutaj mamy takiego. Chodźmy to sobie możemy na przykład rozwalić. Oh my god, co to wyskoczyło? Całe to zniszczyłam. Au, spadło. Za mocno uderzyłam zupełnie o ziemię. Już księżyc będzie powoli zachodzić, ale jest pokojony, to mogę nawet w nocy spacerować, tu nic, popatrzcie, nie ma żadnych mobów, jestem bezpieczna. Do jakiegoś kamienia dotrzełam. O, znowu jest ta jaskinia tutaj. Jak się da poziom, ale to mogą być potwory. Czekajcie, bo tylko chcę mikrofon poprawić. Okej. Czekajcie, bo mogę tutaj troszkę słuchawki mi się przesunąć. Czy troszkę mi się chyba słuchawki przesunęły. Dobra. O. Dobra, wracamy, chodźmy stąd. Nic tutaj nie ma takiego ciekawego, nie, no, nie widzę nawet. Eee. Ała, co jest? Co ja robię? Co ja robię? No, <laughs> no nie no. Po prostu mi się uderzyło i zginąłem. Zabiłam się przez przepaść. Nie no chyba. Sobie to jest jakieś... To chyba jakieś ten. Dobra. Może chodźmy popatrzeć, jak słońce wychodzi, bo widać, że już tutaj się... Już księżyc zachodzi. Zobacz. Patrzcie już, co się dzieje. Księżyc już będzie zachodzić, patrz. Się dzionek robi.
Chodzę na górę, słuchajcie. Może by poszła zaraz na jakąś pustynę, pustynię by popłynęła. Dobra, chodźmy. Nie będę tak tracić czasu. Au, co ty tak robisz, no? No, come on, Boże. Wow! Oh my god, ale skoczyłam do wody, zobaczcie. Niby. Patrzcie. O, dobra, chodźmy ryby zdobnąć, żeby ten... Żeby nie być głodnym, tylko poczekaj. Niech tylko nabiorę powietrza, żeby nie, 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 nie utopiła się. Dobra. Atakujemy ryby, tylko... O, mamy. Mamy kolejną rybkę. Popójmy sobie tam. No ja troszkę daleko mam płynąć. Nie dałoby się tego spauzować. Nie. O, delfin. Ej, nie utop się czasem i tutaj. O, może tam popłyniemy, dobra.
Dobra, dobra, może jeszcze tam dopłyniemy sobie i może tam ten... Yy... Nie potrafię niestety tego spauzować, albo chciałam właśnie tego to spauzować, ale to ten... Żeby na przykład to szybciej potrwało, czy coś. Może mój tata, ten, tata, czyli tata Pociora może mi pokaże, jak się to robi, żeby na przykład pauzować, ale nie wiem, czy tak, czy umie to w ogóle zrobić, bo czasem nie, na przykład nie wiem, jak się to robi. Mój tata kiedyś też ze mną grał w sta- Lego Star Wars Saga Skywalker, a niestety już niedługo będzie komputer czyszczony na Windows jedenaście i myślę, że mogły tak wszystkie gry być usunięte, ale nie wiem, czy by, nie wiem, no ale nie wiem, czy tak będę o tym nagrywać, albo chciała właśnie coś nagrać. Au. Czekaj. Chcę się dostać tam na górę. O, o, o. Na górę, na górę, no na górę. Proszę, no na górę. O, już tutaj się dostaje na górkę. Proszę bardzo. O, chodźmy sobie jedzenie, jedzenie zdobyć. O, ale owca upadła. Zjemy sobie coś, dawaj. No, przydałby się nam piec oczywiście. No dobra, także na razie chyba kończę nagrywać. Tak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję. Także na razie kończę nagrywać. Także zostawiajcie subskrypcję dla mnie, proszę. No. I napiszcie jakikolwiek komentarz, co jak wam się ten odcinek podobał. Także trzymajcie się na razie, pa!